Bośniak! Wzywają cię! Mamy Bośniaka, ale Bośniak potrzebuje przeciwnika, moi drodzy. Czy na przykład... Co?
Yo.
Kto? Kto? Dobrze, a zapowiadamy jeszcze kolejnego, czy ma przyjść później? Czy już od razu... Ty chcesz to powiedzieć? Chciałbyś to powiedzieć? Uwaga, moi drodzy, patrzcie, co się dzieje.
Czy chcecie zobaczyć na scenie Edzia? To zapraszamy go na scenę!
Yo, yo, yo! Raz, raz, jakiś bici! Raz, raz, raz.
Wiecie, czemu nie podałem Edziowi ręki? Bo bym odpowiedział nie dzięki, ty! I dla mnie to jest pewne, nie kumasz tego swingu. Ej, jak cię ostatnio widziałem w ringu, to na pewno się po tym zesrałeś do stringu. Ciebie rozjebałbym jak koro bez treningu, ty! I kurwa, bądźmy dosłowni, rozjebałbym go, chociaż nigdy nie byłem na siłowni. I kurwa kręcę bekę. Ej, zobacz, masz przed sobą freestyle'owego atletę.
Yo, yo! Ej, ogólnie jadę tu z grają. On był 100 razy na siłce, ale to chuja dało. Yo! Wbijam na rapach, po co przyszedłeś? Słyszałeś, wołali Bośniaka. Ej!
Yo.
Wbijam sobie na tej kmince, na fejmie to najpierw sobie powalcz splitem.
Raz, raz. Raz, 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 raz. Raz, słychać mnie? Yo, yo, yo. Raz, raz, yo, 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 yo.
Yo!
Ja przegrałem z Korem, choć na słówko. Wolę przegrać z Korem niż z własną dwubiegunówką. Yo! Jadę na bicie! Mnie pokonał Koro, jego pokonało życie! W tym momencie mordo to jest chore! Wstydzę się, Bośniak, że kiedyś byłeś moim idolem i w tym momencie bardzo mi ciebie szkoda!
Ej, yo!
Spoko, więcej ci tej ręki nie podam! I w tym momencie będziesz w szoku! Koro, w piątek mi naklepałeś, już dzisiaj daj mi spokój!
Ej, no dobra, przyznam się, uczyłem go pływać na bicie i co kurwa? Wychowałem hipokrytę. Ja ci powiem tak, jesteś dla mnie zwykłym cfelem. Nie podam ci ręki, już nie jesteś przyjacielem. Ja powiem, z czego jest kurwa beką, ty. Ej, przysięgam, dzwonię do niego, Edzio, odbierz telefon. Później straszyłem go kurwa 4 razy. A ty masz dwubiegunówki po zjedzeniu kurwa ekstazę i prawda jest taka. Weź się kurwa uspokój.
Yo!
Przegrałeś walkę, pora na porcję psychotropu.
Yo, yo! Dwubiegunówka tak się obrzucacie gównem, jakbyście mieli dwubiegunkę, ej! I wbijam ziomal, ale reprezentują Gdańsk, aż musiałem wbić Rzeszowa! Yo! Wbijam sobie w pętli, bo jak padam, rzucam sobie dobre wersy! Na chuj wy się kłócicie, wpadam teraz kmina! Kurwa, może zawołajmy Wawrzyna!
Yo! Yo, yo, yo!
Yo, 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 yo. Ogólnie to moje życie przypomina ściemę, bo już dawno nie startuję w bitwach na scenie. W klatce też przegrałem przez tremę. Zostało mi już tylko zakładanie sukienek i w tym momencie wiesz, że daję wokal. Chyba zostawię freestyle i wracam na TikToka. W tym momencie to jest opcja prosta.
Ej.
Zostawię freestyle, bo jeszcze kiedyś skończę jak Bośniak.
Ej, no co, ej? Edzio biegnie. Ej, dobra, to słuchajcie tego, nie? Ej, Edzio, nie walki, może wygrasz bitwę na głosy. Ej, co ty masz, kurwa, dziś takie tłuste włosy, ty? Ej, on jest moją byłą panną. Ej, weź czapkę, pozbieramy na szampon. I ci powiem, lepiej zamknij mordę, bo ci się sypiesz, kurwa. Hashtag head and shoulders.
Ej, przegrałeś w klatce, mam kminkę i chcesz wrócić na TikToka do deszczu pod rynnę, yo! Jadę szczerze, bo jak sobie wpadam, to jestem numerem 1. Tak szczerze, Edzio, to prowadzisz karierę jeszcze gorzej niż Jurek imprezę. Yo! Wbijam sobie, mam tu kminki. Nie no, spoko był ten bitewny freestyle. Miał być na elitkach, wpadam ziomek, ale mu pierdolnęła Tesla po drodze. Yo! Wbijam ziomek, a podłączyłem go już w oktagonie. Miałem go dokończyć na pętli, ale patrzę na Sebę Przybysza, on stoi ręcznik.
Ej, dobra, jesteśmy zbyt hardkorowi. Edzio, kurwa, jak się czujesz w ogniu krzyżowym? Ej, bez kitu chyba go to mega boli, zobacz.
Ja.
Ej, po południe, północ, każdy cię pierdoli.
Yo, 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 yo. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Było o Tesli, weź to skumaj, ziomku. Bośniak też jest jak Tesla, nie pojedzie bez prądu. Tłuste włosy? Jestem MC, nie tłuste włosy, przy tobie mam tłuste wersy. Yo, dla ciebie ta gadka jest przykra, mam tłuste wersy, więc weź ze mnie przykład.
Ej.
Yo, ty głupia pało, Koro piątek mnie naklepał, tobie się to jeszcze nie udało.
Ej, nauczyłem tą kurwę freestylować, wypożyczył Tesli, ale nie umiał jej naładować! Ej, damy radę! Chodź na backstage, załaduję ci, kurwo, kabel!
Yo, skumaj synek, ale za to umiałem naładować twoją dziewczynę w tym momencie. Sprawdzaj typie, daję tobie pancze znakomite.
Ej, przyznaj się!
Jurek prowadzi imprezę, to przerąbane. Jesteście tak nudni, że dla was przyszedł w piżamie.
Ej, Edzio nigdy nie psykał żadnej szparki, jak chcesz ją ładować bez ładowarki? Ej, i każdy to wie, jego penis to tylko USB-C. Czyli najmniejszy rozmiar. Jego dziewczyna nie ma z nim żadnych doznań, ty. Weź się, kurwa, przyznaj, na polskiej scenie freestyle'owej jesteś dyzna.
Yo, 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 yo. Ogólnie jaka Tesla, zamknąć ryj, Elon bez mózg, elo, na chatę idź. Ej, i bijam sobie ty...
Hej! Ale żeś to zrobił, dobra, wcześniej. Ale to jest dobry moment! Zróbcie dla nich przejebany hałas! Ja tak widzę, że oni by mogli nie kończyć. Moi drodzy, dajcie jeszcze jeden beat, zróbcie wszystkie rączki w górę, poproszę. Zróbcie dla nich przejebany hałas. Poproszę, druga runda!
Raz.
Yo!
Yo, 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 yo. Dobra, rzucam punche i mordo wysyłam to w eter. Bośniak z wyłączonym majkiem brzmić najlepiej. Jak padam, to masz przerąbane. Nawijał bez majka, przez chwilę znowu byłem twoim fanem.
Ej, jesteś kurwa dla mnie śmiesznym chłopem. Ty najlepiej brzmisz kurwa ze skasowanym TikTokiem. Ja pierdolę, co to jest w ogóle za lipa? Ej, Edzio założył TikToka i Trójmiasto zrobił aż taki przypał. Ja pierdolę, kurwa, kumaj ziomka. Odpalam pierdolonego kompa i sobie myślę, kurwa, co robią te jebane półgłówki? Te błazny niedługo zaczną mi wyskakiwać z lodówki.
Yo, powiem szczerze, TikTok jest na telefon, a nie na kompa, boomerze. Weź to sprawdzaj! Rzucam freestyle, mordo, i to ogarniam. Dobra, i tego jestem pewien. Nawet na TikToku nie zrobiłem większego przypału od ciebie.
Ej, dobra.
Yo, mam więcej skilli. Bośniak znany z tego, że na bitwach zawsze siedzi w jury. I w sumie ta gadka jest dla ciebie przykra. Siedzi w jury, kiedyś nawijał, nigdy nie wygrał.
Ej, ty jesteś zjebem! Edzio, przyznaj się, przecież mamy kurwa 2-1, ty! Na czym ty się zastanawiasz? Chwila! Ej, powiedz teraz na głos, jaki mamy kurwa bilans?
Bilans to zagadka! Twój mózg się nadaje na bilans sześciolatka! I w tym momencie mam wymogi! Bilans sześciolatka to dla ciebie za wysokie progi! I w tym momencie jadę hardkorowo! Inny byłby bilans, gdybyśmy nie lecieli pokojowo! I w tym momencie jadę tego knura! Przy nim pokojowa nie jest nawet temperatura!
Yo! Yo, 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 yo! Jednego i drugiego to już nie mogę słuchać! I temperaturę to się mierzy w Celsjuszach! Yo! Wbijam sobie teraz, sprawdzaj! Jak tu wbijam, rzucam punchline! Można też mierzyć we Fahrenheitach, a jak on się żeni, to się frajerheita!
Ej, wszystkie ziomki, wszystkie babki, proszę teraz w górę ręce i łapki, wszystkie ziomki i wszystkie babki, w górę
Ej!
Yo!
ręce i łapki, w ręce i łapki. Ty nie kumasz takiej gadki, bo to jest freestyle, panie. To jest kurwa rzucanie niejebanych pisanek. I ci powiem tak, co się kurwa cieszysz? Zaraz powiem ci, powiem wszystkim, że masz w domu zeszyt. Ej, powiem wam tak, kiedyś się przyznał. Ej, Edzio, każdy wers to pisanka pełna pizda. I dlatego weź to kurwa doceń. W
Yo, yo, yo,
Yo, yo, yo,
2014 rzucił
yo, yo, yo,
yo, yo,
moim palcu
yo, yo!
yo!
80%.
Jaki...
To, że ty nie umiesz składać punchy, baranie, nie znaczy, że wszystkie moje są napisane. Jak się żeni, to się hajta, ja wzbudzam podziw. Nie, jak się żeni, to potem się rozwodzi. Yo!
Co tu się odpierdala, mam rozkminy. Jeszcze zaraz ja z Edziem połączymy siły. Ej, jaki zeszyt wpada w lecie, ale ma wczute 40 lat tak na marginesie. Yo, i ja sobie powiem teraz pętli, ale na marginesie a społecznym, yo! A ty się zmieniasz, cioto, teraz w metropolii, kiedyś do poli Taki insight, jak tu sobie rzucam freestyle, ej! Z tego dżemu wpadam sobie mordo, mimo wszystko najlepiej poleciał Ponton.
Yo, yo. Do poli pociąg? Skumaj bracie, chyba mnie tam podsiadłeś w pierwszej klasie. Yo! Sprawdzaj typie i wiesz, że lecę sobie mordo z bitem. Yo, lecę, nawijam se od zaraz. Bośniakowi kończą się pancze, więc w górę łapki, zróbcie hałas. Yo! Jadę hardkorowo, jak się kończą pancze, zaczyna nawijać pokojowo.
A ja ci powiem tak, ty nigdy nie byłeś żadną żoną. Tobie się nie kończą punche, tobie się skończył kurwo honor. Taka jest prawda, nie dasz mi tu rady, bo ja mam honor, freestyle i zasady. Taka jest różnica i weź lepiej odpocznij. Honor i zasady, kurwa, to jest stary rocznik. I ci powiem, ty, twoje freestyle są opcją śmieszną. Wygrał WBW, kurwa, jeszcze przed 40.
Yo, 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 yo. Dobra mordo, ja tu freestylować umiem. Honor i zasady, ale powiedz, na którym biegunie. Yo, od nowa, patrzcie, Sentino wersja freestyle'owa.
Yo, yo, yo. Yo, yo, yo.
Dziękujemy, dziękujemy.
Yo, yo, yo. Teraz ja wchodzę, uważaj, bo staniesz mi na drodze. Zróbcie hałas dla tych ziomali.